Pani Przewodnicząca, Pani Komisarz, koleżanki i koledzy. Nie wiem, czy Państwa nie zastanawiają płomienne wystąpienia socjalistów. Jakby chcieli zakrzyczeć rzeczywistość. To oni mówią o procedurach, o zasadach, a sami we własnym gronie nie potrafią wyjaśnić tego skandalu. Nie dajmy się uwieść i bądźmy wiarygodni. Dlaczego prezydium Parlamentu Europejskiego, dlaczego Parlament Europejski w ogóle godzi się na procedowanie w funkcji wiceprzewodniczącego parlamentu właśnie z ramienia socjalistów? Przecież oni powinni ponieść zbiorową odpowiedzialność. Zapomnijmy o tej godnej reprezentacji, jaka być powinna w prezydium Parlamentu Europejskiego. Przejrzyjmy wszystkich lobbystów, przejrzyjmy N G Osy. Czy N G Osy i stowarzyszenia, fundacje spowiadają nam się, przez kogo są finansowane? Wielkie skandale pewnie przed nami, kiedy przejrzymy rozporządzenia, które ewidentnie służą konkretnym firmom i konkretnym lobby. Przyjrzyjmy się temu, bo takie były też deklaracje Komisji Europejskiej, z których nic nie wynika, w jaki sposób wpływał na nasze decyzje Gazprom i Rosja.